Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Niedługo zbliża się wielkimi krokami alt sezon, dlatego dzisiaj chciałem wam przedstawić najlepsze altcoiny właśnie na ten alt sezon, więc będziecie naprawdę ciekawy materiał. I oficjalnie zostałem partnerem giełdy BingX, do której serdecznie zachęcam. Jest to sprawdzona przeze mnie giełda i od dzisiaj będziemy tylko tutaj tradować i to będzie nasza główna giełda. Rejestrując się z mojego linku, pierwszy link w opisie oraz przypięty komentarz, będziecie mieli dostęp do super bonusów i mniejsze prowizje, więc zapraszam serdecznie, rejestrujcie się z mojego linku BingX, jest to nowa giełda, na której będziemy teraz grać i ja ją serdecznie polecam. I też również zapraszam Was na darmowy Telegram, do którego macie link w opisie. I już nie przedłużając, przechodzimy już do materiału. Po pierwsze powiem Wam, czym są altcoiny. Altcoiny są to kryptowaluty, które nie są bitcoinem, są alternatywą dla najstarszej i najbardziej znanej kryptowaluty na świecie. Mimo że bitcoin wciąż dominuje na rynku, altcoiny zyskują na popularności dzięki różnorodności zastosowań oraz innowacjom technologicznym. I teraz Wam przedstawiam najlepsze altcoiny według mnie. Dobrze, pierwszym projektem jest XRP Ripple. XRP umożliwia błyskawiczne i tanie płatności międzynarodowe, co czyni go popularnym wyborem wśród instytucji finansowych. Ripple, czyli firma stojąca za XRP, aktywnie współpracuje z bankami na całym świecie, co zwiększa jego adopcję. Następnie mamy rozwój sytuacji prawnej. Pozytywne zakończenie sprawy przeciwko SEC w USA dodało pewności inwestorom. XRP odzyskuje swoją pozycję jako jeden z wiodących altcoinów. I dlaczego właśnie wybrałem ten altcoin? To stosunkowo bezpieczna opcja dla tych, którzy szukają kryptowaluty z rzeczywistymi zastosowaniami w sektorze finansowym. Jest to naprawdę ciekawy projekt. Możemy zobaczyć po tych liczbach, które zrobił w ostatnim miesiącu ponad 180% wzrostu, więc sami sobie odpowiedzcie, czy ten projekt warto śledzić. Nie jest to porada inwestycyjna, jest to czysto subiektywna opinia, więc nie sugerujcie się tym. Przechodzimy dalej. Dobrze, teraz mamy kolejnego altcoina, jest to Render Token. Render wykorzystuje moc obliczeniową GPU do renderowania grafiki 3D w zdecentralizowany sposób. Jego głównymi użytkownikami są twórcy gier, filmów i projektów Metaverse, więc projekt naprawdę bardzo przyszłościowy. No i taką główną zaletą jest współpraca z Solaną. Integracja z Solaną poprawia skalowalność i szybkość działania sieci Render, co czyni go jednym z kluczowych projektów w rosnącym sektorze Metaverse, który bardzo teraz prężnie się rozwija i cena też właśnie przez to rośnie. Właśnie dlaczego wybrałem ten token? Ponieważ Render Token to ciekawa opcja dla inwestorów zainteresowanych branżą kreatywną i Metaverse, szczególnie w kontekście rosnącego znaczenia sztucznej inteligencji. Więc naprawdę ciekawy projekt i przechodzimy już do kolejnego. Dobrze, mamy teraz kolejny projekt, jest to Matic i Polygon to rozwiązanie skalujące Ethereum, które zmniejsza koszty transakcji i poprawia ich szybkość. Zyskał uznanie wśród dużych firm technologicznych takich jak Meta i Stripe, które wykorzystują jego technologię w swoich projektach. Polygon wprowadził ZK-EVM, czyli technologię pozwalającą na pełną kompatybilność z Ethereum, co może przyciągnąć więcej deweloperów i zwiększyć jego użyteczność. Dlaczego właśnie wybrałem ten projekt? Ponieważ jest idealnym wyborem dla tych, którzy wierzą w przyszłość Ethereum ale szukają rozwiązania z niższymi kosztami i szybszymi transakcjami. Dlaczego wybrałem ten projekt? Ponieważ jest idealnym wyborem dla tych, którzy wierzą w przyszłość Ethereum, ale szukają rozwiązania z niższymi kosztami i szybszymi transakcjami. Przechodzimy dalej. Dobrze, a teraz Solana Sol, czyli taki mój faworyt. Oczywiście nie jest to porada inwestycyjna, ale po prostu bardzo lubię ten projekt i bardzo w niego wierzę, tak osobiście. Solana oferuje wyjątkowo szybkie transakcje, ponad 65 tysięcy na sekundę dzięki unikalnemu algorytmowi Proof of History. To sprawia, że jest atrakcyjna dla twórców NFT i aplikacji gamingowych. Jakie problemy są i poprawki? Sieć doświadczyła problemów z niezawodnością, ale zespół stale pracuje nad poprawą infrastruktury. Nowe funkcje i projekty na Solanie, takie jak integracja z Metaverse, przyciągają uwagę inwestorów, co może też właśnie zwiększyć popyt i cenę tej kryptowaluty. I dlaczego wybrałem ten projekt? Ponieważ jest to idealne dla inwestorów, którzy szukają projektu o wysokiej wydajności technologicznej i jej rosnąca adopcja w sektorze NFT i gaming może przynieść znaczące zyski w przyszłości. Nadal ten projekt jest właśnie w takim okresie wzrostowym i myślę, że jeszcze się dobrze nie rozkręcił. Więc naprawdę to są altcoiny, które chciałem Wam dzisiaj przedstawić. Jeżeli Wy macie jakieś propozycje, to piszcie je w komentarzu. I każdy projekt ma swoje zalety i ryzyka, dlatego kluczowe jest zrozumienie technologii, rynku i własnej tolerancji na ryzyko przed inwestycją. Jeśli masz jakieś pytania, chcesz więcej szczegółów o konkretnym projekcie, daj znać w komentarzu. Ja się z Wami żegnam i jeszcze Was zapraszam serdecznie na giełdę BingX, do której macie link w opisie. Na tej giełdzie możecie kupić swoje pierwsze kryptowaluty. Ja tutaj kupuję, więc naprawdę polecam i wszystko macie w opisie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się wszyscy, cześć!